Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Daga i zapraszam Was na kolejny odcinek z wyzwania Not So Berry. Dzisiaj, tak jak mówiłam, mamy urodziny Lindy, zaraz tutaj będzie nam wypowiadać życzenie. Wszystko mam już przygotowane. Co jeszcze? Chyba ogólnie to tyle. Dzisiaj sobie ogarniemy właśnie urodziny Lindy. Pójdziemy z nią w poniedziałek do pracy ostatni raz. To już jest taki ostateczny odcinek związany z karierą Lindy i ogólnie z nią. Więc zaczynajmy. Chodź tu, wypowiedz życzenie. To jest ten właśnie moment. Może ja jakąś foteczkę sobie zrobię, co?
Tino.
O, tak sobie zrobimy. O. I po urodzinach. Linda jest seniorką. Gdzie ty idziesz?
Humble borb nabu.
Gdzie ty idziesz? Się przetegowywać. Naprawdę na dwór. Tutaj gdzieś. O ja cię. Dobrze, zmieniła grupę wiekową. Dodaj świeczki mi tu, proszę bardzo. <gasps> Linda jest siwa. Dobra, ja sobie wpisuję kod. No i przerobiłam Lindę, tam zrobiłam jej dwa stroje i do spania. Wygląda ona w ten sposób.
Quexenos.
Troszkę jej chyba przykróciłam włoski, tak mi się zdaje.
Yeah, Thrulia.
No nadal młodo wygląda, tak mi się wydaje.
Sawaline.
Jakieś tam zmarszczki się pojawiły, ale no, mam nadzieję, że szybko nam nie ucieknie z simowego świata.
Uh-huh. Oh. Nikroy Varric.
Dziś <clears throat> jutro idziemy w poniedziałek z nią jeszcze do pracy. Tutaj nam się syrek obudził. Mógłbyś sobie użyć pieluszki. Ty idź sobie siku, a babcia przyjdzie tutaj, przewinie nam syrka i go nakarmi. Ja bym chciała zaraz sprawdzić, jaką oni tu mają relację. No, czyżby z mamą? Tak samo z babcią i tak samo z mamą ma.
Możesz sobie iść zjeść coś. To jeszcze chciałam ten tort schować. Dobra, ona sobie weźmie i Prim też sobie coś weźmie. Dzisiaj chyba będzie ogólnie bez cutscenek, bo chciałam, żeby właśnie ten odcinek, tak jak mówię, był takim odcinkiem jeszcze Lindy, żeby podomykać te wszystkie sprawy, które nam zostały. Połóż go tu ładnie. Aha, ty go jeszcze karmisz. A to może nie. Weź go tutaj połóż. To się coś zepsuło.
Sweepamukal.
Sobie jesz, okej. I co ty tu masz? Dane promowanie sprawy. No to zaproś tego swojego Stefana. Ty jutro idziesz do pracy? Tak.
Snubara.
Może będzie awans. Okej. My tu dalej jeszcze te przełomy. Nie wiem, czy nam się to uda. Chyba nie. A ona ma tu już coś takiego jak przejść na emeryturę. Ale ciekawa jestem, czy ona jakąś kasę będzie dostawać, jak przejdzie na tą emeryturę. Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy. Ty może... Aha, bo ty go zaprosiłaś? Zaprosiłaś go? Jest tu. Skup widok. Ojej, a ty biegniesz do nas? Chciałabym mu tą sprawę popromować i... Jejka, nie kliknę w niego. Gdzie to tu jest? Przyjazne? Kariera? Agituj za sprawą, to będzie to. Dalej idź do niego. Aha, fajnie, że przez ten przeszłaś. Ojeju.
<laughs> Vidish.
Rób to dalej. Udane promowanie sprawy.
Wingle Fruit 2.
Ukończone.
Washa Zabri.
Elnoi.
Super.
Baribi Domse.
Możecie sobie tu narzekaj na rodzinę, partnera.
Tibo Manza Zibonizero. Waga Fruge. Warba Quest.
What a fezish.
Podziel się głęboko, oświadczcie.
Fanjib Hema Phenos.
A to może idźcie sobie do kina, o.
Dom Sabuna. Arps. Aga Aga.
Ty co? Idź tu.
Winu? Oh, Wafana.
Baw się z nim. Ty, jest 19 godzina. Czy możesz zaprosić Arię? Bo chciałabym jeszcze z nią pogadać i ogólnie, no bo jak widzicie, mamy słaby kontakt.
Teneb Habla? Go.
Ty jesteś smutny. Do spania. Dobra, babcia cię położy. Już się nie baw. Niech ta Aria przyjdzie. Przyjdzie ona? Chyba idzie.
Yo. Oh, me.
No, chyba się nie uda. O, idzie. Dobrze jest. Mam nadzieję, że nie jesteś spięta. Że ci to przeszło, co?
Sula.
Dag dag.
Nie swoja. No o co ci chodzi? Popraw humor.
Parsagaf Rabe? <laughs> Varanoi. Oh, douche.
Lenark. <laughs> Zerub. What deed? Kasama Bolino.
Zostaw go.
Garul.
Prosiłam o coś. No, Linda. Możesz się ruszyć? Dalej jest nieswoja. Zapytaj, jak minął jej dzień. Ty sobie już idź. Ty idź. Ty, moja droga, idź sobie spać. No czy babcia tylko weźmiesz w końcu?
Sharp.
Czemu ona taka nieswoja?
Yalin? Barobi?
Luma?
Iffy boy. Sherza.
Exenoi Zon?
Ah, yips.
O, udało się.
Wasusa. Chilo Panive Bima.
Ah, so shum.
Binfahab?
Yeah, you know me. <laughs>
Uh-huh. <laughs> Bekanoi.
So. <laughs> Shazzle.
Ah.
Ah.
Brisham. Wafata. Prita?
Okej.
Kebene Lovo Bonetti.
Wręcz jej róże.
Vala. Prez Frong Zorb.
Zika?
Kuzip.
Tak przy mamie. O ja.
Hana Fabani.
Ah,
Ożywiona gadka na podryw.
Kalu.
Woo.
Dobra.
Ooh.
Ooh.
Kujemy żelazo póki gorące.
Sorkin.
Hebanese. <laughs> Oh, Adisa?
Oh, Hana Dens.
Woka, Funi.
Oh.
Ha.
Oh.
Dobra, on śpi.
Snore to do.
Idź spać.
Ah, dag dag.
Dervishi.
Oh, Nova Finoy.
Zapytaj, czy jest w związku. Nie wiem, czy ją pytała wcześniej.
Zoya Malab. Kissape. <laughs> Mabari.
Spróbuj uwieść.
Zashimo.
Hakyoin Limla? Kibaya.
Przede wszystkim chciałabym, żeby jak najwięcej miały przyjaźni, ale pierwszy pocałunek też już możemy ogarnąć.
Oh. Ah. Eva. Yama.
Ah, Flarzen.
Oh. Oh.
Conqueroo.
I super, udało się. No bo ona była nie swoja wtedy, no to
Oh, douche.
<laughs> See what?
obejmij. Dobra, to może sobie
Oh, Yibs.
pójdziesz już, o. Bo
Funu?
Primrose musiałaby iść, pocałuj ją jeszcze i idź sobie. A ty pójdziesz spać. Okej. I wszyscy śpią, widzimy się rano. Oczywiście Syrek się obudził, ale babcia tutaj się szybko zajmie nim.
And ball Fwifa.
Nakarm, karm z butelki i znowu połóż spać.
Huh? Oh.
Ojoj, co tu się stanęło?
Oh. Wezabu.
Tutaj Syrek jest mega głodny, mega śpiący.
Agonal.
Trochę go zaniedbaliśmy.
Kiranga. Oh, uh-huh. Ashma. Cebu. Mimi.
No, już jest ogarnięty.
Mama.
Zaraz Linda znowu pójdzie spać.
Oh, Renshu.
Odpocznie sobie.
Barumis.
Opowiedz bajkę i do spania.
Namana Bamboo.
Prim jako pierwsza wstała. Wyspała się już. Ona się najszybciej wyspała z nich wszystkich. Dobra, ty też już wstawaj.
Ah.
Chodź. Pójdziesz tu do łazienki, skorzystasz, weźmiesz szybki prysznic i weźmiesz resztki.
Się kąpiesz, ty też. Idź do pracy. Ty na którą masz? Ojej, za godzinę idziesz do pracy. To nie będziesz nic jadła. Ty też wstawaj już. To ty sobie najwyżej weźmiesz coś zjesz. Bo jak będziemy kopać, to żebyś była w dobrym nastroju. Dobra, ty to chodź jeszcze pooglądasz telewizję, a ty zaraz idziesz, wyślij w pojedynkę. To nie ma sensu. I ty też idziesz, dobra, super. Ty szybko siku. Później to sprzątnij. I weź prysznic. Co ty tu jesteś spięta? Brak ambicji? Mam nadzieję, że tutaj Lindzie się nic nie stanie, jak trochę pobiega i pokopie, co? Ja sobie lepiej zapiszę, bo jakby mi umarła z przemęczenia, to nie chciałabym tego. Ja sobie tu tak kopię i w międzyczasie nasza... Ojej. Nasza Rosalia dostała awans, urzędniczka państwowa. Zaraz Linda kończy dzień w pracy. Pokopałam tyle, ile mogłam. Chodź tu jeszcze, może zdążysz. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że może się uda ten ostatni pierwiastek nam ogarnąć. Fajnie by było. No ale nie, nic na siłę, co nie? Dobra, już się kończy dzień pracy. Więc Linda jest padnięta po tym ostatnim dniu pracy. Szybko weź prysznic i siku zrób. Weź resztki. A tego co? Gdzie? Ja cię kręcę. Teleportuj. Weź go połóż, Rosalia. Później idź siku i umyj to. Prim, ty pływasz. Okej, niech to se pływaj.
I co ty tu masz? No chyba cię Frank boli głowa.
Exino.
Osiągnij, pozyskaj 2 głosy. Opłać rachunki jeszcze. No, to trzeba ogarnąć. Ale myślę, że dopiero to zadanie codzienne zrobimy może jak tutaj to ogarniemy. Co ty wrzeszczysz? Postaraj się zasnąć. Babcia jest zmęczona strasznie. Co wy macie dzisiaj na cy? Jak nie Frank, to Anna. Od takiego długiego czasu tak naprawdę Frank do nas dzwonił. Że to mega dziwne. Nie ma ochoty się znaleźć w tej wodzie, a dalej pływania.
Sane.
Chodź, sikaj. I tak lubisz. I idź spać. Ty tu pucujesz. Jejku. Linda jest w strasznym stanie. Idź sobie zaraz odpocząć, spać. A ty dalej nie śpisz? No, śpisz. Okej. I zaproś. Znowu go zaprosimy. Zaproś. Myślę, że jutro zrobimy urodziny Syrka i pozapraszamy kilku znajomych. No idź spać. Co ty nagle tu nie możesz wejść? Podejdź tu. No idź spać.
Oh.
No, o co ci chodzi? I sobie trochę ogarniemy do tego awansu, co w tym czasie. Gdzie ten zlew tu? Chodź, Stefan. Podejdź tu. Ty musisz pozyskać 2 głosy. Kto to jest? Nie wiem, ale idź sobie. Dobra, jesteś ty. Więc robimy tak. Kariera. Pozyskaj głos. Co on taki smutny?
Huh, Fiba. Mwah. Krez Frong Borb. Kuzip!
Okej, udało się.
Grix!
No i co? I w sumie możesz sobie iść.
Uchima Golarga Slonkim.
Bo ty byś musiała iść się wyspać.
Bima Choi. Gelner.
Idź spać.
A ja będę kończyć ten odcinek. W następnym odcinku, tak jak mówiłam, będziemy mieć urodziny naszego Syrka. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, pa!